Czy zastanawiałeś się kiedyś, że to, o czym myślałeś, pojawia się chwilę później w twoim telefonie w reklamie? Nie rozmawiałeś z nikim o tym? Nie wyszukiwałeś tego, a jednak się tam pokazało. Czy telefony nas podsłuchują? Telefon wie, z kim piszesz, kiedy piszesz, kiedy idziesz spać, kto śpi obok ciebie. Wie nawet, kiedy planujesz wakacje, kiedy chodzisz do pracy, gdzie pracujesz. Wie o tobie prawie wszystko. To, co robisz w telefonie, klikanie, przewijanie, rozmowy, to wszystko są sygnały. Masz tam swojego cyfrowego bliźniaka, o którym nic nie wiesz, a on wie o tobie wszystko. Sygnały zbierane są nie tylko przez jedną aplikację, ale przez setki, których masz na telefonie. Twój cyfrowy bliźniak nie ma twarzy, a jednak codziennie podpowiada ci, co kliknąć, co kupić, gdzie pójść. I właśnie tu zaczyna się twoja rola. Bo jeśli my dorośli ledwo się w tym świecie orientujemy, to jak sobie radzą w nim dzieci? Dla nich to nie cyfrowa transformacja. Dla nich to rzeczywistość. Według raportu NASK Nastolatki 3.0 młodzi ludzie spędzają w internecie średnio 5,5 godziny dziennie. Jeszcze 10 lat temu było to 2 godziny mniej. Nie trzeba być informatykiem w kontakcie z uczniami. Wystarczy zapytać, co zostawiasz po sobie w sieci. Algorytmy są coraz lepsze, a sztuczna inteligencja sprawia, że będą jeszcze lepsze. Edukacja to nie tylko to, co dzieje się w klasie, ale także poza nią. To także to, co dzieje się w telefonie, laptopie, czy nawet smartwatchu. Nasze dane to waluta przyszłości, a ta przyszłość już dawno nadeszła. Musimy o tym rozmawiać, aby mieć tego świadomość.